I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że przychodzę z pewną opcją. No, chodzi ogólnie o to, że w tą sobotę lub w tą niedzielę mogę zrobić dla was dwunastogodzinnego streama, ale pod jednym warunkiem, zaraz wam go przedstawię. Ale zanim to, to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc sub kropka com, a już nie przedłużam i zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. Ogólnie, moi drodzy, to nie jest żaden clickbait i serio mogę w ten weekend zrobić, moi drodzy, dwunastogodzinnego streama. Będę wam dawał znać na społecznościach, czy to będzie w sobotę, czy w niedzielę, ale pod jednym warunkiem i już do niego przechodzę. Ogólnie polega on na tym, że gramy sobie, moi drodzy, na takiej oto mapce na Brawl Ballu. Zobaczcie sami, tak ona się prezentuje. Myślę, że doskonale ją znacie. E, trzy gierki, moi drodzy, trzy gierki sobie gram. I ogólnie polega na tym ten challenge, że będę miał trzy gry na to, aby zrobić dziesięć zero staty Dynamike'iem. Wiem, że dla niektórych może być to trudne, dla niektórych może być to banalnie proste. Dla mnie, moi drodzy, tak pół na pół, bo uwielbiam Dynamike'a, lubię Dynamike'a, mega go lubię, nawet mam tysiąc pucharków na nim wbite na głównym koncie i kocham Brawl Balla, bo to jest mój ulubiony tryb, no ale mimo wszystko nie zginąć w meczu e, ani razu i zrobić dziesięć fragów, no to, to może być trochę, widzowie, bardziej skomplikowane, więc trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, moi drodzy, że no dla was akurat byłoby to niedobre, gdybym zrobił dziesięć zero staty, bo przypominam, że jak zrobię dziesięć zero staty, moi drodzy, no to streama nie ma. Tylko dopiero będzie stream, gdy widzowie niestety polegnę, a jest na to szansa. Widzowie nie. Dobra, to pierwsza, widzowie, gra przegrana już jest od razu. Na samym starcie zginąłem od Dynamike'a, moi drodzy. Więc no niestety już sobie pierwszą szansę zmarnowałem sam. Już w tym meczu nawet jak zrobię staty piętnaście, to i tak nie będzie zero, tylko będzie jeden, no bo głupio zginąłem przez tego Dynamike'a. Ja się muszę wyżyć na nim, ja się muszę na nim wyżyć. Co on zrobił? No co za nie mogę, no dobra, jeszcze mam dwie szanse, moi drodzy. Tak łatwo zginąć od Dynamike'a. No widzowie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ja wiem, że i tak w tym meczu będę miał staty na plus. I tak wiem, że wykieruję. I tak wiem, że prawdopodobnie będę gwiazdą gry. No ale bez jaj, moi drodzy, że ja zginąłem w taki sposób od Dynamike'a. No nie, moi drodzy. No ja się nie zgadzam z tym. Patrzcie, co ja robię. Ja serio mógłbym mieć tutaj staty dziesięć zero i to tak bez beki. A ja taki sposób zginąłem od Dynamike'a. Wiecie co, moi drodzy, aż, aż mi niedobrze już jest po prostu. No patrzcie, co ja robię. Patrzcie, co ja z nimi robię.
I ja zginąłem od dyni, nie no widzowie, nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jaki pech, widzowie, jaki pech. No co z tego, że strzeliliśmy bramkę. Co z tego, że ja już mam z sześć fragów. Jak moi drodzy, patrzcie, jeszcze zbejtowałem ulta Mandy. Dobra, podwójnie zbejtowałem ulta Mandy, a i tak widzowie zginąłem w po taki sposób od Dynamike'a, że nie mogę widzowie sobie tego kompletnie wybić z głowy. Nie no dobra widzowie, szkoda gadać po prostu. Będę mam, miał jeszcze dwie próby. Mam nadzieję, że w kolejnych dwóch meczach nie dam się pokonać tak jak w ten sposób, no bo to jest po prostu istna masakra. Patrzcie, kolejny ulcik zaraz będzie od Mandy i będę chciał go zbejtować. Ona tu, o, tam poleciał ulcik w lewo, więc dobrze, bo tam miałem iść, ale odszedłem, bo coś tak czułem, że ona może tak widzowie tego ulta rzucić. Patrzcie, kolejny frag, zaraz będzie, czy to na dyni, czy to na tej Mandy. Dobra, patrzcie, Mandy wyjaśniam, dynię wyjaśniam. Nie no, widzowie, kery, kery totalne. Jeszcze ja bramkę strzelę im zaraz, tylko muszę mieć piłkę, moi drodzy. Szkoda, szkoda, naprawdę, bo to pierwsza, po prostu zestinował mnie w pierwszej akcji. No jakby to zepsuło cały mecz, widzowie, to już całokształt zmieniło. No, wy się cieszycie, no bo widzowie jest szansa na dwunastogodzinnego streama, ale podanie idealne do Primo i wygrana dwa do zera. Zobaczcie moje staty, uwaga, uwaga, osiem jeden. Przecież ja mógłbym zrobić jeszcze dwa fragi więcej, moi drodzy. I nie, nie, dobra, nie mam pytań. siedemdziesiąt trzy k damage'a. Mamy jeszcze mitycznego star dropa, moi drodzy, z którego wypada nam pin do dyni, akurat tematycznie. Gramy dynią i mamy pina do dyni, więc spoko. Dobra, moi drodzy, przy okazji osiem i pół tysiąca puszek wbitych, więc teraz odbieramy sobie kolejnego star dropa rzadkiego. Dobra, nie tracimy czasu, gramy kolejną gierkę. Mam nadzieję, że w tej widzowie się uda przynajmniej nie paść. Jakbyśmy nie padli w tej rundzie, to byłby już delikatny progres i widzowie, no... postacie mają takie, że mógłbym się wykazać statami. Serio tutaj statami mógłbym się wykazać, ale nie w taki sposób, widzowie, ja, że moi teammate'i w pierwszej akcji giną. No zobaczcie, ja... Dobra, G G, moi drodzy, G G. No patrzcie, Mortis się nie rusza, Mortis się nie rusza, nie mam pytań, widzowie. Colt nie wie, o co chodzi, Mortis się nie rusza. Pierwsza sekunda meczu, oni, dobra, ten Colcik wiecie, że już zginął drugi raz w trakcie dwudziestu trzech sekund. W dwadzieścia trzy sekundy Colcik zginął już dwa razy i ja też zginę. Dobra, całe szczęście nie zginąłem, więc jeszcze mam szansę w tym meczu, ale ja nie zrobię dziesięć zero, ja nie zrobię dziesięć zero, jak moi teammate'i mi nie pomagają. Zobaczcie, no co z tego, że ja zrobiłem, jak Colt już czwarty raz padł w tym meczu, moi drodzy. Mecz trwa niecałą minutę, a Colt już cztery razy deadu. Zobaczcie, co oni robią, co oni robią, zobaczcie, no dobra, teraz ja ginę bez szans kompletnie. Dzięki widzowie, przegrałem drugi meczyk. No z takimi randomami widzowie, no to co więcej tutaj oczekiwać.
Zobaczycie, że ja mimo wszystko, mimo randomów, zobacz, dobra, inaczej, zobaczycie moje staty a randomów, zobaczycie moje staty a randomów, mimo że ja już z dwa razy zginąłem. Ja nie będę miał stat na plus, ja wiem, że ja nie będę miał stat na plus, ale widzowie, zobaczycie staty Colta i zobaczycie staty, moi drodzy, yy, Mortisa. Ja zginąłem już trzeci raz, a mimo wszystko będę miał przynajmniej mniejsze staty niż te moje e, głupie randomy. Zobaczycie, widzowie. No ja nie wiem, jak można grać tak jak ten Colt i Mortis. Przecież dał mi jednych z gorszych randomów. Teraz co zaczęli pykać. Nie, a niech leci na nich, niech leci na nich ta główka. Pewnie na mnie poleci, no wiadomo. Akurat ten, co najlepiej gra, ma najgorszego pecha. No i przegraliśmy, w tym momencie przegraliśmy meczyk. G G, moi drodzy, gratki. Mortis jeszcze mógł to wydepić, oczywiście nawet nie spróbował. jeden, trzy, dwa, siedem. Mówiłem, że będę miał, widzowie, mniejsze staty. Mam dwadzieścia dwa tysiące damage'a, e, gdzie Colt, widzowie, ja nie komentuję nawet, oni zginęli dwanaście razy. Oni dwanaście razy zginęli, patrzcie, dało mi nędznika nawet. Patrzcie na to, z kim ja grałem. szesnaście tysięcy i dwadzieścia pięć tysięcy, a grałem przeciwko dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć i szesnaście. Ja wiem, że graliśmy przeciwko pięćdziesiąt sześć k, ale mogłyby dać lepszego teama. No i dobra, i mamy trzeci meczyk, który musimy wygrać ze statami dziesięć zero. W przeciwnym razie robię w weekend dwunastogodzinnego streama. No a nie będę ukrywał, że za bardzo nie chcę go robić. No ale widzowie, najpierw muszę zrobić staty dziesięć zero, żeby w ogóle nie myśleć o tym streamie, bo na razie, widzowie, nie mam żadnego fraga. No i na tą chwilę weekend stream jest, ale widzowie, już mamy jednego fraga. Jeśli zrobię jeszcze dziewięć, no to uniknę, widzowie, tego challenge'u, a raczej kary z tego challenge'u, czyli właśnie tego dwunastogodzinnego streama. No, musicie oglądać do samego końca, żeby się przekonać, czy będzie stream, widzowie, czy nie będzie streama. No a ja nadal jestem, widzowie, e, z dziewięcioma fragami do końca. No niestety, widzowie, nadal, <coughs> nadal nie pokonałem tutaj tego Rico. Dobra, może mi się udać teraz, może mi się udać teraz. Nie udało mi się, ale czy pokonam Eevee? Pokonałem Eevee, moi drodzy. Pokonałem Eevee, ale muszę wybić piłkę. Muszę wybić piłkę, żeby oni jej nie mieli, to po pierwsze. Po drugie, dobra, jak pokonałbym trzy osoby, dobra, pokonałem dwie, pokonałem dwie, dobra, jestem zadowolony. Jestem zadowolony, bo jeszcze teraz mogę Rico pokonać. Niestety nie udało mi się. Niestety tego mi się nie udało, chociaż, moi drodzy, jakbym tutaj jakoś tego Rico dosięgnął hyperką, dobra, udało mi się, udało mi się, ale tutaj jeszcze jest Meeple. Dobra, mamy Meeple, dobra, porobiliśmy go, porobiliśmy go, porobiliśmy go, ja uciekam, bo ten Rico zaraz ulta walnie, dobra, a poróbmy jeszcze tutaj Eevee, albo tego Rico ponownie, dobra, udało mi się porobić Eevee, super.
Dobrze idzie, dobrze idzie, moi drodzy. Dobra, jeszcze mamy Meeple, mamy Meeple. Poróbmy go, proszę, poróbmy go, bo będzie brakowało mi później tego fraga. Poróbmy, poróbmy, proszę, Meeple. Chodź tutaj, ja mam mało już H P, muszę uważać. Dobra, Rico, Rico, ładnie z Dobra, porobiliśmy Rico. I jeszcze porobimy Eevee. Nie, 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 niestety. Niestety nie. Dobra, weźmy, zróbmy coś takiego. Zróbmy coś takiego na tym Meeple. Dobra, teraz ja już muszę uciec. Teraz ja już muszę uciec. Mam tysiąc pięćset H P. Ale dobra, trochę sobie podfragowałem. Oj, nie. Dobra, jaki fart. Jaki fart walony, że on mnie tam nie zamknął. Dobra, ale musimy, widzowie, teraz znowu uważać. Musimy uważać. Zostało nam dziesięć sekund, a ja jeszcze muszę dużo fragów zrobić. Ja jeszcze muszę sporo zrobić fragów, więc uważajmy. Dobra, zróbmy. Oj, jaki mis, jaki mis, widzowie, gadżetem. Oj, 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 dobra, ładnie, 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 ładnie. Chroń mnie, chroń mnie, Moi. Moi mnie chroń, pliska. Dobra, ja tą piłkę wybijam jak najdalej. Dobra, on zaraz użyje ulta. Wiem, że on użyje ulta. I ten Meeple, i ten Rico, więc jest sytuacja giga słaba. Dobra, ale może Eevee. Dobra, Eevee sięgnąłem. Eevee sięgnąłem, ale nie wiem, czy sięgnę tą, e, tego Meeple. No niestety chyba nie. Niestety chyba nie, ale mogę. A i niestety też, widzowie, niestety nie tutaj nie zultowałem, w sensie nie zgadżetowałem, ale zultowałem. I czy teraz, moi drodzy, czy teraz to jest to? Dobra, mam, mam Eevee, mam Meeple, dobra, chyba to jest to, widzowie, chyba mamy staty dziesięć zero, chyba mamy staty dziesięć zero, więc ja jestem, widzowie, szczęśliwy, ale dobra, zrobimy sobie jeszcze może z dwa fragi, dobra, postaram się, widzowie, tylko teraz, żeby nie zdedać, teraz tylko, żeby nie zdedać, moi drodzy, dobra, dobra, udało mi się, udało mi się, moi drodzy, jeszcze Eevee, dobra, sztos, sztos, moi drodzy, sztos. I uwaga, uwaga, jestem ciekawy moich stat, moi drodzy.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Jeśli udało mi się zrobić przynajmniej dziesięć zero staty, to zaliczamy sobie challenge. Mamy to czternaście zero, moi drodzy, czternaście zero. Ja sobie zaliczam jak najbardziej staty, ale widzowie, no czternaście zero w porównaniu do na przykład Griffa dwa sześć czy Moe cztery pięć, no to moi drodzy, no chyba nie musimy nawet porównywać, bo to jest, widzowie, niebo a ziemia. Po drugie, ja zrobiłem dwa razy więcej damage'a niż oni we dwójkę razem wzięci. No widzowie, ja nie będę tego komentował, pamiętajcie, subskrybuj kanał, oczywiście live'ika nie robimy, widzowie, gdyż challenge wykonałem. Udało mi się w trzech meczach, moi drodzy, zrobić staty przynajmniej dziesięć zero, więc challenge zaliczony.
Możecie pisać w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć challenge inne, a na pewno postaram się, widzowie, nagrać z tego odcineczek i możemy wtedy umówić się również na to, że jeśli tego challenge'u nie wykonam, to robimy live'ika, widzowie, dwunastogodzinnego, albo tam piszcie inne pomysły. Ja za ten odcineczek już Wam dziękuję. Trzymajcie się, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!